Dzień dobry, słuchajcie, witam was ogólnie w pierwszym filmie, ogólnie ten, ten film się pojawi dopiero w nowym roku, słuchajcie. Yy, co wam chcę powiedzieć? Chcę wam powiedzieć, że od nowego roku będę chciał nagrywać vlogi, słuchajcie, na przykład, nie wiem, będę chodził na dwór, słuchajcie, będę robił sobie kawkę, będę słuchał pokój na przykład, lub będę patrzył na telewizję, słuchajcie, ale to jest nie tego, nie chodzi mi o teraz, o, o to. Chcę w ogóle, chcę wam w ogóle powiedzieć jedno, że dużo vlogów, które będą się działy, słuchajcie, będą ogólnie, yy, będę ogólnie yy, sobie patrzył, jak to, będą, jak to będzie w ogóle wyglądało, bo większość vlogów, które będę nagrywał, to będą ogólnie, żebyście wbili jakieś cele i tak dalej, żebyście, żebyście jakieś cele wbili, albo nie wiem, suby, słuchajcie, żebyście też wbili łapki w górę, słuchajcie. No i co? W ogóle wam powiem tak, że dużo filmów ogólnie będę też, też nagrywałem, jakby, jak miałem szesnaście lat, to sami też widzieliście, jak nagrywałem kiedyś filmy. I co w ogóle wam powiem, mam nadzieję, mam nadzieję, że filmy wam się spodobają, co będę nagrywał w nowym roku, bo od nowego roku ruszą z daily, słuchajcie, czyli po prostu będę nagrywał nowe filmy, będę po prostu nagrywał to, co będę chciał, a to co, by, to, co ogólnie się będzie działo na moich, na moich filmach, że po prostu nie było filmów kontrowersyjnych, kontrowersyjnych i tak dalej, bo dużo ogólnie jak nagrywałem filmów, słuchajcie, to mm, nie wiem, działo się takie, działo się takie coś, że po prostu mało było mi słuchać na przykład, albo nie wiem, yy, było słabo jakoś wideo, słuchajcie, teraz będę się starał, żeby nagrywać te filmy bardzo dobrze, słuchajcie. Mam nadzieję, że filmy wam się spodobają, bo film nagrywam dopiero jeszcze w grudniu, słuchajcie, to jest chyba szóstego grudnia, a ten film, ten chyba, ten film chyba wstawia chyba dopiero chyba w styczniu, siódmego, czyli we wtorek, słuchajcie. Mam nadzieję, mam nadzieję, że filmy wam się spodobają, czekajcie. No i co? Chodzi mi tylko po prostu o to, żebyście te filmy po prostu chociaż oglądali i byście je komentowali, słuchajcie, bo dużo filmów, dużo filmów nie nagrywałem, bo miałem albo szkołę, albo naukę, też w nau- nauce byłem gorszy, to nie powiem już o co chodzi i tak dalej, ale powiem wam tak, że jak filmy wam się spodobają, słuchajcie, na tym kanale, słuchajcie, na tym vlogowym, słuchajcie, bo będę chciał wrócić na kanale, wiem, gadam teraz za szybko, mam nadzieję, że te filmy, które teraz będę nagrywał, będą y, fajne i będą wam się przypo- przypominały z tym, co kiedyś nagrywałem, a teraz będę chciał nagrywać, słuchajcie. No i co w ogóle wam powiem, ogólnie tam są pamiętam, że dużo to się dzieje w internecie, jak chodzi o, nie wiem, yy, o telewizję i tak dalej, że teraz ogólnie ym, jeśli znacie ogólnie Fame i tak dalej, albo coś innego, to wiecie, o co chodzi, że teraz się coś chyba dzieje i tak dalej, że Freak Fighty chyba są, zostają zablokowane albo coś w tym stylu, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, jestem w tym dokładny, ale, ale nie o to chodzi po prostu, tak tylko, przy, przy, tak tylko mówię. Chodzi po prostu mi o to, że mm, będę chciał nagrywać filmy, słuchajcie, i miałem ten film nagrywać już, miałem ten film nagrywać, ale nie wiedziałem, jak on wyjdzie, mam nadzieję, że filmy wam się spodobają. Coś teraz się powtarzam, słuchajcie, czemu? Bo ten, ten film, który teraz nagrywam, na, pojawi się dopiero w, w styczniu, w nowym roku, słuchajcie. Mam nadzieję, że nowy rok będzie dla was lepszy, słuchajcie. Także życzę, życzę wam wszystkiego dobrego. Ten, ten film wsadzę po, po, ten, ten film wsadzę w nowym roku dopiero, bo nagrałem go szóstego grudnia.
No, no tak jak są Mikołajki na przykład w szkole, na przykład jak są Mikołajki w szkole, słuchajcie. No i co? Powiem wam tylko tak, mam nadzieję, że film wam się spodobają, bo będę starał się dużo filmów nagrywać i mam nadzieję, że głos jest bardzo fajny, bo yy, chcę powrócić na YouTube'a, wiadomo, nie, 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 chodzi o tego, nie, nie, kurwa, przepraszam, nie, że w takim stylu, że po prostu będę nagrywał, o Jezu, takie coś fajnego, tylko po prostu mi chodzi, że będę chciał nagrywać vlogi po pierwsze fajne i żebyście mnie fajnie oglądali, słuchajcie, bo długo filmów nie nagrywałem. Choć jak chodziło o te, jak chodziło o te poprzednie vlogi, co kiedyś nagrywałem, to wiadomo, nie były, nie były fajne, nie były fajne, bo dużo się w tych vlogach lamiłem, słuchajcie, też chodziłem na te towary, jak sami widzieliście tego, bo jak miałem czapkę i miałem też, byłem tam, byłem w żabce na, byłem, o wiecie o co chodzi, byłem po prostu, po prostu byłem na towarach, słuchajcie, tam gdzie się rozpakowuje, no wiecie o co chodzi i tak dalej, tam jeśli ktoś pytał kiedyś o towarach, to dajcie znać w komentarzu, słuchajcie, no i co? No jeszcze jedna, jedna sprawa, słuchajcie. Yy, napiszcie mi w ogóle w komentarzu, słuchajcie, jakie ja mam nagrywać ogólnie vlogi, słuchajcie, takie fajne, spontaniczne, czy takie bardziej emocjon-, emocjon-, na emocjach, słuchajcie, czy po prostu takie normalne, bo bym chciał nagrywać takie normalne vlogi, żeby po prostu nie było dużo kontrowersji, słuchajcie, żeby po prostu nie było takie coś, że się, że chce się na tym po prostu wybić, słuchajcie, no bo na to mi, nie o to mi chodzi, chodzi mi tylko po prostu o to, że dużo filmów, które chcę nagrywać, chcę, żeby po prostu fajnie powstawały w moim, chcę, chcę po prostu, żeby fajnie powstawały i mam nadzieję, że dużo teraz się, mam nadzieję, że dużo teraz się nauczyłem przez ten rok, bo ogólnie jak ten rok nagrywa, jak teraz nagrywam, to no powiem, powiem tak, nie chciałbym się nagrywać tych filmów, słuchajcie, ale po prostu nie chcę po prostu być jakimś y, typem złym, słuchajcie, że po prostu chcę nagrywać i coś z tego mieć. Nie, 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 nie o to w tym chodzi. Po prostu chodzi, po prostu chodzi, chodzi w tym o to, że filmy po prostu będą dobrze, dobrze nagrywane i tak dalej i żeby te filmy chociaż dobrze się, żeby te filmy chociaż się dobrze udawały, żeby po prostu były fajne, spokojne i tak dalej, jak chodzi, jak chodzi mi o to. No i co, słuchajcie, może będą też filmy z, z tego, z, z, z dworu, słuchajcie, czyli z tego, wam pokażę, czekajcie. Bo też dużo nagrywam filmów, teraz będę się, będę się dużo starał nagrywać. Dobra, bo nie ma sensu, nie chcę wam dużo pokazywać. No i co? Mam nadzieję, że filmy będą się podobać, bo dużo, dużo będę chciał ich nagrywać w nowym roku. Tak jak powiedziałem na Instagramie, to macie Instagrama. Możecie, możecie na niego wbijać. I słuchajcie, powiem wam tak, bo już wam powiedziałem, że już, już oznajmiłem na Instagramie, że po prostu na YouTube'a, na, w nagrywanie filmów napiszcie mi ogólnie, co byście chcieli, żebym nagrywał, żebym powrócił do tych vlogowania. Te osoby, które po prostu mm, niezbyt nie znały jakoś YouTube'a, bo wiadomo, jak nagrywałem te filmy, to też zbytnio miałem mm, dużo na głowie, słuchajcie. Wiadomo, jak ma się siedemnaście osiemnaście lat, wiadomo, yy, ma się szkołę, słuchajcie, zadania domowe, trzeba chodzić z psem, słuchajcie, pie, z pieskami, słuchajcie. No i co? Dużo ogólnie teraz myślę, co nie, żeby nagrywać filmy ogólnie i po prostu prowadzić ten content tak jak po prostu, jak normalny po prostu, nie wiem, yy, po prostu sobie po prostu fajnie nagrywać te TikToki, no i co? Do nowego roku, słuchajcie, planuję dużo nagrywać tych filmów, mam nadzieję, że dużo tych contentów, co będę chciał nagrywać, wam się spodoba. No i co? Yy, mam nadzieję, że dużo będzie i że mam nadzieję, że nie będzie, nie będzie tego, nie, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że nie będzie yy, czegoś, yy, że jakiś film usunę i po prostu go nie wrócę, słuchajcie, bo to będzie najgorzej. Nagrywałem kiedyś filmy, no wiadomo, jak byłem mały, to wiadomo, nie udawało mi się nagrywanie tych filmów, słuchajcie, bo też się lamiłem, tak jak sami widzicie, bo w tych filmach, co nagrywałem, jak byłem mniejszy, słuchajcie, nie byłem taki jeszcze. No i co mam chcę powiedzieć jeszcze? Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba, bo on tutaj dopiero w nowym roku, słuchajcie. No i co? Jak jest nowy rok, ten rok, ten film wydaje w nowym roku, to życzę wam wszystkiego dobrego na Sylwestra i tak dalej. No i co? Widzimy się dopiero w nowym roku, słuchajcie, no i co? A czy widzimy się dopiero, jak nowy rok będzie, to ten film wrzucę, słuchajcie, no i co? Będzie jeszcze dużo filmów takich, które, które będę chciał nagrywać, no i co? Mam w pomysłach jeszcze nagrywać daily, słuchajcie, nie wiem jak to wyjdzie, czy, nie wiem jak to w ogóle wyjdzie, czy będzie w, będą w ogóle daily, słuchajcie. No i co? Jak filmy wam się spodobają, byście chcieli jakieś filmy, słuchajcie, z moim udziałem, żebym nagrał na dworze, słuchajcie, by, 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 jeśli byście chcieli filmy dziesięcio do dwudziestominutowe, to dajcie mi znać w komentarzu. Chętnie o tym pomyślę. No i co? Mam nadzieję, że film wam się spodobał, ten, który e, chcę dla was przekazać. Mam nadzieję, że tego tak dalej. No i co? Filmy będą ogólnie pojawiły się, nie, muszę jeszcze zostawić ogólnie godzinę, na którą będę chciał te filmy robić, bo będę chciał je montować dobrze. Po prostu mm, jestem trochę w ogóle chory, to słabo, słuchajcie, bo się trochę przeziębiłem, ale nie o to chodzi. No i co? Powiem wam tylko tak, że dużo filmów ogólnie, które nagrywałem, nie były takie fajne, bo raz się lamiłem, albo się zacinałem, albo po prostu, nie wiem. Yy, no, nie udawały mi się te vlogi, słuchajcie. Tak dalej. Yy, no i co wam chcę powiedzieć jeszcze? Te filmy, które nagrywałem jeszcze, te, które powstawały, no to nie wiadomo, wiadomo, nie były fajne, bo też dużo tam pokazywałem, nie, nie dałem o sobie dać, nie, nie, nie dawałem o sobie, da, o sobie dawać wam, że chcę nagrywać te vlogi dalej. No i co, ale w tym filmie ogólnie wam powiem tak, że będę chciał nagrywać te vlogi, yy, się, się do tych vlogów zmobilizuję, moba, <laughs> dobra, zmobilizuję, tak dalej. Mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałem, bo nie chcę mieć krytyki pod filmem, że po prostu to źle mówię albo tego. Słuchajcie, powiem wam tak, odkąd nie nagrywałem na YouTube'a, mm, totalnie się do, do tego zmieniłem, bo jak filmów się nie nagrywa i się po prostu nie tworzy kontentu takiego, jakiego się chce, to po prostu jest gorzej, albo po prostu nie nagrywa się, bo po prostu się nie chce nagrywać. Ale mam nadzieję, że Będziecie chcieli mnie oglądać, bo na tym mi bardziej zależy. No i co? Są Mikołajki, właśnie w tym roku, a ja to dostałem to w nowym roku, słuchajcie, no i co? Yy, napiszcie mi ogólnie też w komentarzu, jak wam się podobała w ogóle jakoś audio, czy jest fajna, czy jest taka mm, słaba. Jakby, no, jak będzie słaba jakaś audio, to postaram się to poprawić, albo sobie kupić jakiś mikrofon do tego, postaram się jakiś mikrofon kupić do tego. No i co? Tyle wam powiem jedno, że w tym filmie mam nadzieję, że dobrze wyjdzie, nie będzie jakiś gorszy, bo nie chcę mm, po prostu, żeby te filmy były gorsze. Powiem wam tak jeszcze. Jeśli ktoś jest nowy, jeśli ktoś jest nowy na tym, jeśli, jeśli ktoś jest nowy na tym, jeśli ktoś jest nowy na tym kanale, to niech da suba, łapkę w górę, no i co? Sorki, co się jeszcze, sorki, że się trollami jeszcze, ale muszę się przyzwyczaić, przyzwyczaić do kamery. Dużo też nie nagrywałem filmów. <coughs> Dużo też nie nagrywałem tych filmów, ponieważ też jak miałem dużo ogólnie też jak, hmm, jak to się nazywa? Pewnie sami widzieliście, że też dużo na TikToka, na Insta wstawiałem. Też macie TikToka. Yy, też, też mam ogólnie TikToka, nie wiem, czy mam w ogóle podać, ale mi się wydaje, że wam podam. No i co, słuchajcie. Mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał, dziesięciominutowy, bo dużo też zbytnio nie wiem sobie, nie wiem, nie wiem, co mam w ogóle wypowiedzieć, bo też jak nagrywałem te filmy, to nagrywałem tak, że po prostu też ogólnie tak sobie myślałem, żeby nagrywać te filmy, też tak myślałem jedno, żeby nagrywać te, też tak myślałem jedno, żeby te filmy nagrywać czy nie, bo chodziło mi o to, że po prostu jak nagrywam, to będę chciał nagrać, a jak nie nagrywam, to nie będę chciał. Słuchajcie. Ja mam tak, że dużo to się dzieje u mnie, mam nadzieję, że te filmy powrócą, że tego też będę musiał iść na siłownię, bo jestem, nie, nie mam w ogóle miejsca, ale dobra. Bo mam tego, jeszcze tak, jeszcze, jeszcze wam raz powiem jedno. Ten, kto będzie mnie, ten, kto będzie chciał mnie oglądać, to będzie chciał mnie oglądać po prostu tak dalej. Mam nadzieję, że dobrze mi słuchać, że się trochę zbyt teraz dużo nie lamię, bo wiadomo, jeszcze mam takie jakby troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę się trochę lamię. No i co? Ten film ogólnie będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli, za tyś, czyli będzie za miesiąc okrągły, czyli w styczniu będzie, po, po świętach, słuchajcie, no i co? Mam nadzieję, że z tego będzie fajnie, no i co? Życzę wam wesołych świąt, słuchajcie, no i co? Znaczy teraz jak nagrywam, to już jest po świętach, słuchajcie, no i co? Tyle wam powiem. I tyle. Co jeszcze wam chcę powiedzieć? To tyle, słuchajcie, na tym filmie, mam nadzieję, że film wam się spodobał, no i co? Trzymajcie się, no i co? Widzimy się w tym roku. Cześć!